Cześć. Dzisiaj chciałbym przytoczyć kilka cytatów z wywiadu, który Cristiano Ronaldo udzielił w France Football. Został przetłumaczony wywiad na język polski, takie najciekawsze, najciekawsze myśli. Mam nadzieję, że też skorzystacie, że coś wyciągniecie dla siebie, zainspirujecie się, może się zmotywujecie. Także zaczynamy. Zdobyłem ponad siedemset bramek i wszystkich nie pamiętam, ale najważniejsze pozostaje dla mnie gol strzelony Juventusowi. Między innymi dlatego, że ćwiczyłem długo i bardzo chciałem w taki sposób kiedyś trafić do siatki. Chwyciłem piłkę na wysokości dwóch metrów i czterdziestu centymetrów. Uważam, że to najpiękniejsze nożyce w historii i nie dlatego, że ja je wykonałem. Czyli to nie jakiś, że tak mu się nagle, tak mi naszła, tylko yy, ćwiczył, tak? Przygotowywał się do tego momentu i bardzo chciał właśnie tak strzelić bramkę, czyli jakby to wypracował, tak? Ćwiczył te nożyce. To nie jest tak, że nagle tak mu się teraz zachciało, a zrobię nożyce, no tylko widać, że to jest właśnie wytrenowane, czyli to, się, to trzeba, to trzeba wypracować pewne rzeczy. dwadzieścia pięć procent moich bramek zdobyłem w ostatnim kwadransie gry. Oznacza to, że nigdy nie odpuszczam i zawsze walczę do końca. Większość swoich goli strzeliłem w drugich połowach, ale to nie jest tak, że kładę nacisk na grę po przerwie. Wszystko zależy od meczu i kontekstu. W wieku dwudziestu lat uświadomiłem sobie, że piłka to gole. One są w hierarchii ważności zaraz za sukcesami zespołu. Moje początki wyglądały tak, że dużo dryblowałem, robiłem show, narażałem się na kontuzję, ale w Manchesterze United miałem trenerów i kolegów, którzy pomogli mi ewaluować w stronę strzelca. Moja motywacja nie zależy od innych, ale tęsknię za Leon, za Messim w jednej lidze. Nasza rywalizacja była czymś pięknym. Czyli widać, że tutaj jest motywacja mocna, wewnętrzna, że nie musi ktoś, tak jak często musicie też zwrócić uwagę na swoją motywację, czy ktoś musi cię cały czas stać nad tobą i się i krzyczeć, motywować cię, cały czas poganiać. Właśnie to jest takie często na treningach, w grupach, wśród młodzieży, tak, że jak trener nie patrzy, to już robię co chcę, trener patrzy, to się staram. No właśnie to jest ta motywacja wewnętrzna, która sprawia, że czy ktoś patrzy na ciebie, czy ktoś nie patrzy, trener, czy nie trener, ty zawsze jesteś skoncentrowany, zawsze trenujesz na odpowiednim poziomie. Także, no i oczywiście też tutaj motywacja taka związana z rywaliz- ze zdrową rywalizacją z Messi, tak? To też ma pozytywny wpływ właśnie na rozwój i jednego piłkarza, i drugiego, tak?
Jako piłkarz uruchomiłem swój mózg w Manchesterze United. Miałem tam znakomitych kolegów, od których się uczyłem. Brałem od gwiazd wszystko, co najlepsze. Podpatrywałem ich. Jesteś głupcem, jeżeli się nie uczysz od mistrzów. Musisz być mądry, jeśli chcesz przetrwać. Uważam, bez fałszywej skromności, że jestem piłkarzem bez większych wad. Zdobywam bramki lewą, prawą nogą, również głową. Jestem silny i szybki. Prowadzę bardzo zdrowy styl życia. Także bardzo mi się podoba ten zwrot, uruchomiłem swój mózg. Ty też, też można to właśnie z tego cytatu zaczerpnąć dla siebie. Możesz się otaczać, może nie w szatni, ale możesz się otaczać najlepszymi zawodnikami, choćby poprzez korzystanie na przykład czytania, czytania książek, ich biografii, możesz słuchać ich wywiadów. Teraz na YouTubie jest bardzo dużo takich wywiadów. Na przykład możesz wysłuchać jakiś rad Roberta Lewandowskiego, są wywiady na Łączy Nas Piłka, bardzo długie. Tam naprawdę to jest kopalnia wiedzy. Możesz się otaczać takimi właśnie wzorami, autorytetami, mistrzami właśnie w swoim życiu i możesz się od nich uczyć, tak? Tak jak tutaj podpowiada Ronaldo. Brałem od gwiazd wszystko, co najlepsze. Dzisiaj jest taki czas, że też możesz brać od tych gwiazd wszystko, co najlepsze z racji na dostęp do wiedzy, tak? Książki, podcasty, vlogi, YouTube, tak? Są wywiady. Nie wiem, ja na przykład też lubię słuchać często konferencji pomeczowych, tak? Na konferencjach pomeczowych też, też, też można się też różnych ciekawych rzeczy dowiedzieć, tak? I przekładać to na swoje życie, dostosowywać do swojej, do swojej codzienności. I tutaj jeszcze z tym, co mówi, że jest piłkarzem bez większych wad. To jest taka po prostu, ma prawdziwy jakby obraz, swój obraz, tak? Nie jest jakiś fałszywie skromny, tak? Tylko po prostu, tak jak tu właśnie mówi. Nie, bo nieraz nam jest ciężko wymienić właśnie takie swoje dobre strony, dobre rzeczy, które mamy. Ale to też warto sobie zrobić takie ćwiczenie. Wy, wymienić, co ja mam dobrego. Co jest jakby, co jest u mnie właśnie takie dobre, które mogę właśnie pokazać światu, tak? To trzeba też wiedzieć. To nie jest też nieraz łatwe, tak? Bo my zazwyczaj właśnie nie, może, może jestem szybkim. To musisz wiedzieć, musisz być pewny, co masz, jakie masz dobre strony właśnie, tak? Jeszcze jeden cytacik. Doskonałość nie istnieje, ale to nie oznacza, że nie warto do niej dążyć. Zawsze starałem się poprawiać swoje umiejętności, patrzeć szeroko na psychikę i fizyczność. Na psychikę, tak? To jest też bardzo ważne, żeby właśnie rozwijać tą stronę mentalną, robić ćwiczenia, chociażby takie na koncentrację uwagi.
Ponieważ w jednym też z wywiadów, który jeszcze kiedyś tutaj też sobie przytoczymy, Roberta Lewandowskiego, to właśnie zwrócił uwagę na właśnie na tą koncentrację, że siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent jej bramek, które zdobywa, to jest dzięki właśnie temu skoncentrowaniu się na zadaniu, tak? Także tymi kilkoma cytatami kończymy dzisiejszy odcinek. Zachęcam do oglądania kanału, innych filmików, ćwiczeń, korzystania z tego kanału YouTube'owego, a już niebawem będziemy kontynuować serię z Cristiano Ronaldo i właśnie z tym szerokim wywiadem, który jest kopalnią wiedzy. To jest kopalnia wiedzy, trzeba z tego korzystać i chociaż jeden procent, żeby przenieść do swojego życia, to już będzie bardzo wiele. jeden procent chociaż. Dzisiaj to wszystko. Ze sportowym pozdrowieniem. Do zobaczenia. Wytrwałości w stawianiu sobie nowych wyzwań i korzystania z tej wiedzy, którą tutaj mamy. Cześć!